Witam Państwa i chciałem przedstawić, jak stworzyć grę w programie Scratch. Dowiemy się wspólnie, jak planować pracę nad projektem i tworzyć interakcje, korzystać z czujników. Po pierwsze wybieramy tła. Gdy już znajdziemy swoje tło, zaczynamy od grupy zdarzenia. Wybieramy, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie z grupy ruch wybieramy ustaw na lewo i prawo. W grupie kontrola klikamy zawsze i przenosimy go do naszego projektu. Wchodzimy w ruch, przesuń o 10 kroków. Następny kostium, gdzie możemy znaleźć w wyglądzie. Przesuwamy tak jak przesuń o 10 kroków. Jeżeli na brzegu, odbij się, czyli znowu wchodzimy w ruch i szukamy. Dobrze, przeciągamy do pętelki i klikamy w grupę zdarzenia. Czekaj jedną sekundę. Ale wchodzimy w wyrażenia i musimy wziąć z taką kreseczką blok i wsunąć go tu. Jest bardzo ważne, żeby tu wpisać 1, a tu wpisać 10, bo nam wyjdzie w ogóle co innego. Przesuwamy i mamy zrobiony pierwszy skrypt. Wchodzimy w wybierz duszka i wpisujemy mysz. Gdy już mamy myszkę wziętą, przesuwamy ją tu. I znowu, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie pokaż z grupy wygląd, jak się nie mylę. O, pokaż. Ustaw rozmiar na 70 z tej samej grupy. Wpisujemy tu 70, bo nam się gra nie uda. O, i byśmy mieli błąd. Już znalazłem błąd. Ustaw rozmiar na 70%. Następnie klikamy iść do X 140, czyli to znajdziemy w grupie ruch.
I do X, dobrze. I wyrażenia. Losuj liczbę od. Wypuszczamy to tutaj. I wpisujemy minus 200, to jest ważne. I następnie 200. Tu wpisujemy same 200, bez minusa, pamiętajcie. Tu zamiast minus 116 to wpisujemy minus 140. I kolejne wkładamy tu. Znowu klikamy grupa kontrola. Bierzemy zawsze i ustaw w kierunku duszka kod. To znajdziemy w ruch. Ustaw kierunek duszka. I tu wybieramy duszek 1. Duszek 1 przezywamy na kod, a tu myszkę przezywamy na mysz. Gdy mamy już to zrobiony nasz skrypt, możemy przejść dalej. Poczekajcie, już tutaj. I znowu wchodzimy, kiedy kliknięto zieloną flagę. Poczekajcie, szukam plecaka, bo chyba jest starsza wersja i nie będzie. O. Okej. Nie będzie w tej wersji, bo jest starsza ta wersja. I ustaw styl obrotu na lewo, prawo znowu. Czekajcie. Dobra, przesuwamy go tu. Aha, czekajcie, już mamy, znalazłam. To musimy wejść tutaj. I musimy dodać funkcję. Musimy dodać funkcję. Nie, nie musimy dodać funkcji. To jest z grupy czujniki. I tu zaznaczamy i przesuwamy. I w ruch. Czekajcie, czekajcie, znajdę blok. Ustaw na Gdzieś tu musi być. Ustaw na. Przesuwamy tutaj nasze wyrażenia i musimy dodać teraz z minusem. Przesuwamy tu głośność i tu wchodzi to i wpisujemy tu 0. I wchodzimy tutaj i teraz klikamy. Jeśli będziemy głośniej mówić, to patrzcie, myszka się ogląda i wow, łap! Widzicie? Kotek się odbija i łap! Jeszcze nie zdało się. Łap! Aha. I on nam nie łapie. A żeby nam łapał, to jedziemy dalej. Żeby nam łapał. Wchodzimy na mysz. Przesuwamy. I tutaj dodajemy, jeżeli wchodzimy w grupę zdarzenia, przesuwamy, jeżeli bierzemy, jeżeli to czujniki dotyka kot, szukamy, przesuwamy go tu, kot, wybieramy, to jest ważne. I dźwięk, wygląd, ukryj. Przesuwamy go do pętli zawsze. I teraz sprawdzamy. Kot idzie i łap! I nasza gra działa. Kotek łapie myszkę, więc musimy, żeby ją zrestartować, kliknąć tu czerwony przycisk, zatrzymaj i od nowa. Myszka się respi, jak się będzie klikało zieloną flagę, to myszka gdzie indziej będzie, ale myszka się da przesunąć, ale kotek już nie, kotek już nie. Kotka można tak zbagować. I tak mówiąc łap, to myszka się będzie tak mówiła. A możemy też powiedzieć na przykład, co chcemy. Na przykład powiem ser. Ser! I złapała. Więc ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się skrypt spodobał. Zasubskrybujcie kanał, liczę na Was i jeśli będziecie chcieli, to założę kanał i będziemy nagrywali również gry, tak jak i dalsze skrypty.
I jeszcze gdybyście chcieli, to mogę wam pokazać, jak się robi pawie oczka. No to też mogę wam pokazać. Mogę wam pokazać sprawdź słówko. Jeśli będziemy przetłumaczyli na przykład jabłko na angielski. I możemy jeszcze zrobić takie pawie oczka ładne, co nam rysuje kotek. No więc ja się będę z wami żegnał. Zasubskrybujcie kanał, bo to jest ważne, żebym mógł na kolejne odcinki narobić. No i co jeszcze chciałem dodać? Komentarze, to jest oczywiste. Bez komentarzy nic nie będzie. Więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Ja już spadam. Pa.